Poćwiczmy jeszcze właściwości akapitu na kolejnym dokumencie. Również możecie ściągnąć ten dokument, aby klikać wspólnie ze mną. Link znajduje się nad filmikiem. Ten dokument to jest jakiś list do studenta, w którym informujemy go o średniej ocen i tak dalej, i tak dalej. Jak widzicie, tekst, podobnie jak w tym wcześniejszym dokumencie, wprowadzony jest ciurkiem, nie używałem żadnego formatowania, nigdzie nic nie pogrubiałem, nie zmieniałem, po prostu wprowadziłem tekst, naciskałem jedynie Enter, aby przechodzić do kolejnego akapitu. Do roboty. Zacznijmy może od początku. Ten fragment od wyższa szkoła aż do adresu mailowego. Jest to adres nadawcy tego podania, więc zostaje w lewym górnym rogu dokumentu. Kolejny fragment, czyli te cztery akapity, one powinny zostać opuszczone troszkę w dół i przesunięte w prawą stronę, ponieważ to jest adresat tego listu. Odsuńmy więc ten fragment trochę w dół. Ustawię się w akapicie PAN, wejdę do właściwości tego akapitu i ustawię odstęp przed, na powiedzmy 48 punktów. Jak widzicie, przerwa została wstawiona. Teraz te cztery akapity przesunę w prawą stronę, korzystając z suwaka odpowiedzialnego za wcięcie z lewej. Co dalej? Treść tego dokumentu, czyli te dwa akapity, wyjustuję, korzystając z przycisku na karcie narzędzia główne i ustawię wcięcia pierwszych wierszy w tych akapitach na 1 cm. Ustawię też odstępy pomiędzy wierszami w tych dwóch akapitach, wchodząc do właściwości akapitu, na przykład na 1,5 wiersza. W tej chwili są pojedyncze, jak widzicie, ustawię na 1,5 wiersza. A co ciekawe, w tym dokumencie, nie wiem czy zauważyliście, ale cała treść tego dokumentu ma ustawione odstępy pojedyncze, ponieważ linijka znajduje się pod następną linijką bezpośrednio, bez żadnych odstępów, spójrzcie. Inaczej troszkę niż w tym poprzednim dokumencie, gdzie po każdym akapicie był ustawiony jakiś delikatny odstęp. Tutaj tego nie ma, dlatego te linijki są takie zbite. Ok, ustawiłem odstęp 1,5 wiersza pomiędzy tymi akapitami z treścią. Jeszcze odsunę te akapity od adresata tego podania, czyli zrobię jakiś odstęp w tym miejscu. Mogę więc zrobić odstęp albo po tym akapicie, albo przed tym akapitem. Może zrobię odstęp po akapicie z kodem i z miejscowością. Wejdę do właściwości tego akapitu i ustawię odstęp po na przykład na 36 punktów. Jak widzicie, tekst przesunął się w dół. A co dalej? Ta tabelka z ocenami Ja może przesunę troszkę w prawą stronę, na przykład na 4 cm. Odsunę też trochę te akapity od treści tego podania, ustawiając odstęp przed pierwszym z nich, na przykład na 18 punktów. Jeszcze podpis pod dokumentem, czyli dyrektor WSZiM Wojciech Ciechomski. Te dwa akapity przesunę w prawą stronę, korzystając z suwaka odpowiedzialnego za wcięcie z lewej. Ustawię odstęp przed pierwszym z tych akapitów, tak aby one obydwa przesunęły się w dół. Może 42 punkty spróbuję. I znów zrobię miejsce na odręczny podpis pomiędzy rektor WSZiM a Wojciech Ciechomski, ustawiając na przykład odstęp przed akapitem Wojciech Ciechomski. Myślę, że 36 punktów powinno wystarczyć. O, coś nie zaaplikowałem. Aha, ustawiłem odstęp po, zobaczcie przez nieuwagę, miał być odstęp przed. Klikam OK i gotowe. Może jeszcze rozsuńmy trochę niektóre wiersze. Ten fragment, czyli adresat naszego podania, naszego listu, w tych akapitach odstępy między wierszami są ustawione na 1,5 i nie ma żadnych odstępów po akapitach. Więc ja może w tych akapitach przed każdym z nich zrobię malutki odstęp, na przykład 6 punktów. Klikam OK. Zobaczcie, co się stało. Przed każdym z tych akapitów pojawił się rzeczywiście odstęp, ale również przed pierwszym. Przed pierwszym wcześniej ustawiałem większy odstęp, tak aby wszystko od pan w dół odsunęło się w górę, a teraz podjechało to z powrotem do góry. Dlaczego? Dlatego, że ustawiłem dla wszystkich tych czterech akapitów jednakowy odstęp przed. Ustawię się teraz w akapicie pan i dla tego jednego akapitu ustawię odstęp przed większy. Jak widzicie, jest 6 punktów. Ustawię większy, niech będzie na przykład 42, kliknę OK i już zjechało z powrotem w dół. To samo spróbuję zrobić dla tych 6 akapitów z nadawcą tego dokumentu. Wejdę do właściwości akapitu i ustawię odstęp przed na przykład 6 punktów, tak aby przed każdym z tych akapitów, przed każdym z nich, aby wstawiony został jakiś odstęp, a konkretnie to odstęp wielkości 6 punktów. Potwierdzam. Jak widzicie, te wiersze troszeczkę się rozstrzeliły. I to samo może zrobię w tej niby tabelce pokazującej oceny tego studenta. Tutaj również ustawię odstęp przed każdym z tych akapitów albo po każdym z tych akapitów, to już od nas zależy, 6 punktów.
Jak widzicie, odstępy pojawiły się, ale teraz zestawienie ocen podsunęło się troszkę do góry, do tego górnego akapitu z treścią. Tutaj był odstęp większy, więc znów będę musiał ten jeden akapit, <clears throat> przepraszam, ten jeden akapit poprawić. Wejdę do jego właściwości i ustawię tu troszeczkę większy odstęp, na przykład 18 punktów. Teraz jak już poprzestawiałem różne części tego dokumentu, pomniejszę kartkę, tak abym widział jej krawędzie, aby zobaczyć, czy nadaje się to do wydrukowania. Jeżeli nadaje, to drukujemy, jeżeli nie, to ustawiamy odstępy inaczej, ewentualnie przesuwamy tekst w lewo, w prawo, korzystając z wcięć. Przypomnę Wam jeszcze jedną rzecz. Ja ustawiałem tutaj wcięcia, korzystając z suwaka. Możecie te wcięcia z suwaka, już pokazuję, tego. Możecie te wcięcia również ustawiać, wchodząc do właściwości akapitu i korzystając z pól o nazwie wcięcia, które znajdują się tutaj. Czy korzystacie z suwaka na linijce, czy z tego okienka z właściwościami akapitu, to jest jedno i to samo. Poćwiczcie!